Cześć, witajcie. Wykrywacz pana Sławomira Tianxun Tx-850. Sprawdzamy, jak działa. Jest po mojej ingerencji. Nie będę się rozgadywał, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi. <clears throat> Proszę bardzo. Wykrywacz włączony. Lewym pokrętłem dajemy na połowę. Teraz sprawdzimy tylko, czy nie ma tutaj pod cewką jakiegoś metalu, ale tutaj nie ma, więc dajemy tutaj prawym pokrętłem. Jak włączamy prawe pokrętło, to automatycznie przechodzimy z trybu dynamicznego w tryb statyczny i w tym trybie statycznym kręcimy, dopóki nie usłyszymy sygnału wiodącego. No tutaj słychać już sygnał wiodący, więc naciskamy przycisk GG i stroimy w miejscu, gdzie stwierdziliśmy, że nie ma żadnych metali. No i tu mamy 34, 31, 45, 29. Chciałbym, żeby było tak gdzieś jak najwyżej, czyli koło 40, o 42 powiedzmy, 37 jest tutaj. Tak się stroi. No i teraz wychodzimy z trybu statycznego w tryb dynamiczny i pozostaje nam powiększyć czułość. Ja to daję na 100%, żebyście zobaczyli, że wykrywacz się nie wzbudza. No i co? Szukamy, patrzymy, co tu będzie. Pierwszy sygnał na 66. Kolejny sygnał na 63. Tak jest. Tutaj mamy sygnał na 53. Idziemy dalej. Tu piękny na 54. Podnoszę cewkę do góry. No jest cisza. Nie ma żadnych tutaj problemów, wzbudzeń. Zobaczymy jeszcze na drzewo. Na drzewku jak to wygląda. Więc tak, mamy tutaj gałęzie i zobaczmy, jak się cewka sprawuje. Ona nie reaguje na żadne liście, gałęzie, drzewa, przesuwanie. Także jest spoko. No i co? No popatrzmy jeszcze, jak pracuje. Poszukajmy sobie. O, na 28, 27. Taki sygnał. Teraz co tutaj dalej mamy?
Ma piękny, wysoki sygnał na 50, 49. Może ja dam jeszcze dyskryminację. Dam dyskryminację na 25, żebyśmy słyszeli jeszcze żelazo. No tu na 45, fajny sygnał. Tutaj na 71. O, dam troszkę dalej, żebyście mogli troszkę więcej terenu zobaczyć. O, tutaj kolejny. Następny. Tutaj dwa nawet. Tutaj pierwszy. Tu drugi. Tak to wygląda. No, sprzęt działa pięknie. Funkcjonuje. Nie wzbudza się, jak widać. O, tutaj mamy lekko przebijające się żelazo. Tu dwa sygnały obok siebie. Tu kolejny. Tak jest. O, tutaj mamy typowy dźwięk żelaza, ale obok niego, proszę bardzo, przebija się kolor, więc musi to być żelazo w towarzystwie koloru. Dobrze, dziękuję Wam wszystkim za to obejrzenie tego filmu. Jak wykrywacz pracuje, to sami ocencie. Ja pozdrawiam. No i co? No i <laughs> zapraszam do mnie. Jak macie jakieś sprzęty, to wiecie co. Zadzwońcie, napiszcie, będziemy radzić. Trzymajcie się.